O.
O, siema.
Hej.
Siema.
Słyszałem, że uciekniemy stąd kiedyś.
Ale teraz, tym razem speedrun się uda.
O, sandwich.
Hejka. Cyk. Teraz. O nie. Tak. Tak. O, żeby inni nie mieli. Cyk, cyk. I uciekamy. Albo przynajmniej staramy się. Trzeba walczyć o pozory czasami. No, co znajdę pierwszą? Ulepszarkę czy wyjście? Hejka, wychodzimy? Ale nie ma wyjścia. Ale shit. Jest. Cyk. Cyk. No z kartą naukowca to ja będę tam mistrzem. No nie, no. Myślałem, że zamknąłem te drzwi, przecież kliknąłem. Ta gra jest niedopracowana. A tym, którym dobrze idzie w tą grę, to cheaterzy.
Trzeba patrzeć w kamery, wiesz? Jak przechodzisz przez Tesla po prostu i
Hejka, ta gra jest zepsuta.
Dupa.
Oj, oj, oj!
No nie, no niespotykana, dobra, no ja umieram.
No to GG. Zabiję.
Siema. Co tam, jak tam?
A ja zabiłem z dwie osoby są w windzie.
No, zabiłeś tam?
Dobra, jedna dostała ode mnie, więc będę miał tego.
No. Chodź do windy.
Idę, idę.
Ajajaj.
Siema, dobrze wam poszło?
Chociaż ciało Wichera zniknęło.
Dzięki.
Był też klasa D.
W ogóle zapomniałem, że o.
A jestem atakowany w 106.
A czy... Dobra, idę szukać 106.
Ale szybko.
Dobra, to idźcie do 106, ja idę się bawić w lecie.
Ja zapomniałem tylko, że windy są tak rozstawione, co nie? I nie wiem, po co biegliśmy.
Do Gorzowa.
Nie, czemu Gorzów?
Do Gorzowa.
Gdzie jesteś?
9 9.
939, dobra, to idziesz tak. Musisz iść prosto.
Ja jestem teraz przy 096.
Otworzysz nam ulepszarkę?
096, dobra. To przez
Później?
Ja w
Zaraz.
serwery.
ulepszarce są.
Zaraz ci utworzę.
Dobrze, już idę.
Przez serwery idziesz, będziesz miał armory i z armory w lewo.
Zabiłem Delvexa.
A nie chciałeś go przez drzwi ten? Chylać? Jak się zamykały drzwi?
Nie, on był za daleko, za daleko był. Ej, widzę ochronę, cicho.
No dobra.
Dzięki.
Dupa?
Nie, zębek nie umieraj.
Dasz tarczę?
Sensu.
O, to zaś cię wskrzeszą.
Bez sensu, jak 105.
Oby.
Nie, nie wskrzeszą, co ty?
Będzie fajnie.
A, daleko jesteś, no.
Ej, powróciłem!
Sandwich, witam w kolonii.
Ło.
Jak się pinguje, bo nie pamiętam.
Pod D chyba.
Ej, klikasz i... Hey, wake up.
No to jest dwóch dupaków w tym.
Jak scrollem, jak w Apexie, scrollem jak w Apexie.
Scrollem? Nie, scrollem nie.
Nie, żartuję. <laughs> Żartuję przecież. F się pinguje.
Qwick i AB ulepszarka.
A to chodźcie, ja wiem, gdzie jest.
A, okej.
Chodźcie, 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 chłopaki.
Okay. To też wiem, gdzie jest.
Za wami, chodźcie tu.
No prosto się idzie, nie?
Oj. Jaki ty szybki.
Nie, tędy trzeba.
Ale nie no, z elewatora B idziecie cały czas prosto, a potem w prawo przed klasami D.
Tak.
No to ja już jestem w heavy.
No idziemy do lepszarki, jestem w happy.
<laughs>
Nie ma problemu, jest.
Ja no ja też jestem happy, nie żeby coś.
O, ostatnie dwa targety są lepszarka. ABS.
O, są tu, są tu.
No, AB jest,
Dziabnąłem go, dziabnąłem go.
Dobra, to ja będę pilnował windy.
a Qwick jest w środku.
Dziabnąłem go. I uciekł.
Dobra, no to został Kubik.
No cię skończył rundę praktycznie.
No to Kubik został. To chodź, to chodź. Ej, zombiak, zombiak, wracaj do lepszarki.
Czekaj, o, idę.
Który?
Otworzysz mi Loki? Proszę, proszę, proszę.
No i koniec gry jest.
Powera nie mam.
No
Dobra, to
Oh my
to
już koniec w sumie.
god.
nie obchodzi mnie, to ja go zabiję.
<laughs> Nie obchodzi mnie to, ja go zabiję.
O.
Dawaj go.
A on biegnie?
Leży.
Dobrze.
Kurczę, jakbyś chwilę wcześniej.
A, nie!
Ale nie zrespił się, nie ma respa, let's go!
To ja idę sam na tych wszystkich MTF-ów.
Jaki?
Ale musi być zły, oj, oj.
Nie zrespi się?
Nie, bo...
Nie, to resp jest.
No bo zawsze za późno.
No siema.
Wow!
Wow!
Yo!
Wow.
Jak tam, Qwick?
Wiesz, jak gdybyś nie wszedł
Siema.
Respiłeś się, ciesz się.
ulepszarki, to byłby koniec rundy. Dzięki za... Nie, bardziej rozwala mnie to, że AB tryharduje do wstrzymania tej broni, tej nowej, i my i tak go zabijamy. <laughs> Przy każdej okazji. On cenia nie może w niego strzelać.
Znaczy, dobra, ja dalej przypominam, miałem trzy bronie naraz, ale...
Dobra, chwal się tym jeszcze bardziej.
<laughs>
Chwal się, no.
Boże, jestem badnikaro i mam trzy bronie.
Actually, ja miałem trzy bronie na raz.
Patrz na to samo.
Wow.
Jeden mózg, jeden mózg, kurwa.
Nie, czuję się niemiło.
Jak to się mówi, wielkie, wielkie umysły myślą podobnie.
Nie, po prostu to jest ta jedna komórka mózgowa, która się kurwa połączyła na chwilę.
Lel.
Słuchajcie, a wiecie, że zniszczyłem trzy SCP inne naboje?
To się nazywa autyzm.
<laughs>
Wow.
Idę do Warheada.
When I get...
Ktoś jest w Warheadzie.
Ej, dobra, znalazłem tego.
Nikogo nie ma w Warheadzie.
Eybiego znalazłem.
Ja wszedłem sobie do entrance'a,
Ebi?
Ja znalazłem Teslę.
ale nie wiem, od komu.
Ej, u mnie obok klatki są 3 MFO.
Ja jestem w Warheadzie.
Dobra.
To jest więcej niż trzy.
No są 4, nie?
A wspominałem, że poszedłem do Warheada?
Cztery, no.
No są wszystkie u mnie.
Gdzie jest twoja klatka?
Ludzie, jak coś, to ja już
W heavy.
O, mamy Warheada.
wychodzę z Warheada.
No, nie, nie gadaj, serio w heavy?
No nie. Dobra, muszę wejść do siebie, bo zbili mi shielda w sekundę.
Hejka.
Hej.
Idź stąd, bo ty wyłączysz to.
Ja niczego nie wyłączę, proszę cię.
<laughs> No dobra.
O, widzę ich, chodźcie.
Jakubałko umarł. No, mamy wszystkich.
I Mirszoty!
O kurde. Kurde bela.
Ej, chodź tu.
I Mirszoty!
No moich.
Dupa!
Dobra, respi.
Ja idę z drugiej strony. Tu kółko się
Respie.
O, mam tu i
robi jak coś.
I Mirszoty.
O nie, zamknął tu, teraz tutaj.
I Mir dostał, więc on może umrze.
Chodź.
Koło się robi, możesz iść dookoła.
Nie mam.
Trafiłem go.
Ja naprawiam zombiaki, naprawiam
Zabity.
Trafcie go
No.
zombiaka.
ostatni raz, ostatni raz go trafcie.
Jest!
O, jej!
Udało się, wygrałem.
W końcu!
Nie.
Jem ciało i mirszoty.
I Mirszoty.
Jakie dobre.
<laughs>
I Mirszot.
Jupi!
Chociaż to z mojej perspektywy inaczej wyglądało troszeczkę.
Gotowane jest.
I Mir strzały, let's go.
Jupi!
Wow.
Hejka.
O, hej. Dawno nie grałem 9-6.
O.
Zobaczymy, jak będzie. Jestem przy twojej klatce.
Będzie świetnie.
Zabieram ci windę.
Nie, nie rób tego.
<laughs>
Ty złodzieju wind. No naprawdę mi ukradłeś windę. No ty złodzieju, znajdź sobie windę swoją.
No nie no.
Kup własną windę, ja mam swoją. O, siema.
Pa się ma.
No i po co tu jedziesz, po co?
<laughs> Dla jajec. Nie wiem, no lepiej we dwóch.
To niezłe jajca.
Dobra. Ale teraz armia będzie.
No co, we dwójkę raźniej. No jeszcze jak. Ja już się tym zajmę.
No ja myślę, kurde.
No kurde.
Dawaj, dawaj. Co? Co masz? Dupa.
No jeszcze nic. Ale wszystko przede mną.
No, szukamy srebra, znajdziemy złoto.
A to jedziemy.
O.
Jedź drugą.
No, no, no. Dobra, jaką teraz taktykę mieć? Możemy iść z dwóch stron, że uciekają od ciebie i idą na mnie.
Odeślij windę. Nie no.
Dobra. Czy na chama?
Trzeba po kolei ich zabijać.
W sensie na dziko.
Zabijamy po kolei. I zmieniamy wszystkich.
No dobra. Niech ci będzie.
Naukowiec przed nami.
Tak? No to zaraz przyjrzę mu się w oczy.
Tak.
Smutne?
<laughs> Co tam się dzieje?
<laughs>
Oj, tyle było.
O. <laughs>
Dobra.
Pa, otwieram tego.
Spieszam. Nie, nie otwieraj, po co?
No dla beki w sumie. Jeszcze mam przez chwilę show.
No, manifestuję sobie.
Nie, no dobra, i tak nikt na mnie patrzy, to uciekam stąd.
Całą sobie wymanifestowała. <laughs>
Jeju. Uleczasz?
Ta.
W środku jest Dawid.
To nie widziałem go, w sensie nie patrzył się na mnie.
Świetnie ci poszła ta manifestacja.
O.
No.
<laughs> Ale nie zabił mnie, ale nie zabił mnie, więc chyba poszła.
O kurde, aż dwie osoby.
Ej, ja dasz tarczę, dasz tarczę.
No ale ja.
Ale mam żyły.
Macie tarczę.
A kto jest nieśmiałkiem?
Jakiego tu nie ma?
Który to nieśmiałek?
Sandwich.
Sandwich.
Nie wiem.
A, sandwich. Dzięki, sandwich, że mnie nie zabiłeś, że mnie oszczędziłeś, jak siedziałam tam w rogu i płakałam.
Kanapka.
Gdzie? A ty nawet ci nie zauważyłem.
Bo w ogóle mnie... Wiem, wiem.
Nawet na niego nie popatrzyłaś pewnie
No nie
To tylko
i on nawet cię nie widział.
spojrzałam na niego.
ja ja spojrzałem na tego.
O, Loki spojrzał.
Ja spojrzałem na sandwicha.
A to była w ogóle taka przykra sytuacja, bo zamknęli mi drzwi przed oczami, właśnie mi i Lokiemu, tak?
Nie no!
I komuś chyba jeszcze.
Tak.
I zamknęli nam drzwi i nagle Loki spojrzał sobie na nieśmiałka i się rozjuszył. I ja tak, aha, no co mogę zrobić?
Nie, nie, nie. Dawid zamknął nam drzwi, a ja tylko słyszę Imira mówiącego uciekaj. Więc zastanawiam się, ciekawe, o co chodzi. I patrzę, a tu nagle wy.
Kurde, zamknął. W zbrojowni jest ochroniarz.
No właśnie, my przez chwilę to słyszeliśmy, że coś tam było, że też się pytałeś, a on nie wiem! Coś tam było.
Tak, on powiedział nie wiem i zaczął uciekać, więc stwierdziłem, aha, coś się zbliża.
No, to było mega przykre.
O, znalazłem naukowca.
I nagle
Gdzie?
Klapka, który awczy.
A ja byłam
nagle spojrzałem na
Chcesz
między
ciebie.
Gdzie?
awczącego zombiaka?
drzwiami a nieśmiałkiem.
No, mogę mieć.
Przy wyjściu jednym w lajcie.
A.
Przy windach już mówię... A, przy egza.
Dobra.
Jak słyszysz moje wycie, to przy tym.
Nie słyszę.
No to krzycz.
Łe,
Kogo krzyczysz?
Sorry.
O, słyszę chyba, jak cię rozpłakałeś się. O, sandwich, wszystko będzie dobrze, nie płacz.
Gdzie ty go słyszysz?
No jestem obok niego.
No.
Chodź,
Eybi,
A.
sandwich, idziemy, żebyś na kogoś popatrzył.
zgubiłeś się.
No nie wiem, cały czas
Znajdziemy kogoś.
Dobra.
idę.
<laughs>
O, jestem.
A ty nie szedłeś razem z zombiakiem?
Ała, czemu go zabiłeś?
Nie, i mnie olał.
A co miałem zrobić?
No kurde, no poczekać, no przecież teraz go wskrzesić nie mogę.
Zostawić go.
<laughs> Sorry, nie wziąłem tego pod uwagę.
Wow. No wow.
O, cała rodzina zebrała się razem.
Zajebiście, zbierasz mnie, kurde, z drugiego końca mapy po to, żebym przyszedł i zobaczył martwego Quicka, dzięki.
<laughs> Nie, klapkę.
No, klapek.
A, to był klapek. A, no to martwego klapka. Zajebiście.
No ale co, jakbym tak w realu do ciebie zadzwonił <laughs> z połowy Polski, że chodź, mam tu martwego klapka. Też byś przyjechał.
Mam martwego klapka.
No to nie wiem, to bo... No pewnie pojechałeś do sklepu i kupiłeś klapka.
Boże.
O. A nie przyjechałbyś?
Dla klapka?
No.
Za 10 zł z bazarku?
<laughs> No.
O, słychać coś. Sandwich, popatrz, popatrz im w oczy, popatrz w oczy.
Już, no. Rage.
O, dupa, dupa!
No na dupę też popatrzyłem i rage taki wszedł.
Dobra, zmieniam. Ała.
Idź, biegnij, biegnij, biegnij tam.
Chyba delvex wyszedł.
Dobra. Chodźcie do przodu.
Wow.
Jakubakę.
Zajebiście.
Goń go!
Jej, umrę,
Do przodu.
No, delvex wyszedł z serwera.
super. Jej.
Czemu?
Mam.
No, bo go zabiłem.
Masz tu Jakubakę.
No, zmieniam go.
Interkom szybko! O! Interkom rozwaliłem. Nikt się tam nie ukryje.
Jest Imir jest w tym, w gate'cie B.
A nie, za późno.
Ale że imbir?
To jest specjalista MFO i w Heavy jest Badnikaro z bronią klasa D. I on ma pistolet tylko.
Ajajaj, Jakubałkę?
Czekaj, to jest Imir?
Ale posłuchaj mnie. Wiesz co?
Jest?
No.
Co?
Jaku, nos mnie swędzi.
O, to mogę ci go podrapać.
No, podrapać cię?
<laughs> No.
Czekaj.
Dobra, już drapię.
Kurczę, staram się, ale nie no.
<laughs> Ale wy kurde w trójkę.
Jesteś za wysoki trochę, no.
Wszyscy ci pomagamy.
No dziękuję,
No tak.
A ktoś jeszcze gdzieś jest?
dziękuję.
Nie patrzyłeś?
Cały rozwalony mam nos teraz, ale jest lepiej.
Badnikaro Heavy.
Nie swędzi.
Jest jeszcze jeden ochroniarz, to jest delvex i nie wiem, gdzie on jest.
Oho.
Zaraz spróbuję go podejść z drugiej strony.
Chodźcie do gate'a B ochrona. Znaczy ten MFO, MFO.
O, są ten.
Dobra.
To może gdzieś się ukryję, bo oni tu nie przyjdą w sumie, jak widzieli teraz nas.
Przyjdą.
No ale widzieli, że tu jesteśmy.
Stań tu! O ścianę się oprzyj, o ścianę się oprzyj.
Są tu, są tu, są tu. Ale chyba będą się wstydzić, jak zobaczysz.
A no tak, a jak się robiło tego? Jak się
Prawym chyba.
Prawym na drzwi.
ukrywało? Nie działa mi. Chyba że na takie drzwi. Weźcie cofnij.
Nie, no te drzwi też powinny działać, no.
Na ścianę też możesz, robić.
Nasze też. Ale to nie...
A no?
<laughs> Wow, obraził się,
A ty musisz głupio wyglądać.
No.
poszedł do kąta.
No, ale nikt ci nie
Sandwich, wszystko będzie
Do kąta, masz
kazał iść do
dobrze.
bana.
kąta.
Masz karę na komputer.
Sandwich.
Sandwich dostał karę
No nie, no, tylko nie
Nie.
i...
komputer.
Dostał.
Nie, tylko nie komputer.
Sandwich, gdy odłączono mu kabel od neta.
<laughs>
Ej, ja nie trzymam myszki, on sam to robi teraz.
Mama przyszła.
No tak.
Oni chyba poszli do A, wiecie?
No, chyba tak, bo nie słychać już ich.
Tak.
Dobra, idziemy. Chodź, sandwich, już kara się skończyła, chodź.
Idę.
Podłączymy ci to Wi-Fi.
Jupi!
No, urwę ci od internetu.
O ty!
Co ty, jesteś hardcorem?
Skurczybyku.
O, chyba będą jechać.
Tak, urwę ci od internetu. Odpal shielda.
A podobno był drugi film, gdzie on do
Ale chyba nie jadą.
No dobra.
końca wszedł przez tą rurkę.
Kurczę, gdzie oni są?
Czy tam kabel. Idziemy na dwór?
To jest kabel od internetu.
Jebi, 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 jebi. Odpal shielda.
Idziemy dotknąć trawę?
Ebi, ebi.
Ej, mogę na windzie też trzymać.
Albo może sprankowali. Może teraz weszli B.
No tak, na też.
No, dawajcie z dwóch stron.
Oni kampią na dworze pewnie.
A, ktoś zginął.
No.
Najpewniej ochroniarz.
No to idę z...
No ale to podejdźcie tam, o drugiej stronie niech sandwich pójdzie, bo 096 jest dobry nawet na outside.
Albo... Dawajcie ich trzymamy hostage po prostu całą grę.
Znaczy ja teraz siedzę w windzie, no jak odpalą to no.
No i git.
Nie, no
Ty, znowu ktoś umarł.
Zobaczcie tam TB, zobaczcie po prostu.
pojedź do nich. No jesteśmy przy B, ale pojedź do nich.
I my tu czekamy. Ej,
Oni się sami
Dobra, dajcie
AB, odpal shielda.
wybiją?
14 sekund dajcie, dobra?
To mam odpalić?
Shielda, shielda.
Proszę.
Dzięki.
Idziemy Loki?
Zamknę tu drzwi.
Idziemy. Idziemy na zwiat.
Ej, masz śmieszną twarz.
Jadymy na...
<laughs> Wow.
<laughs> Dziwny komplement.
<laughs> Masz świetną twarz.
<laughs> Wow.
<laughs> Okej.
Nie wiem, czy to był komplement.
Był! Ja idę z góry.
O.
Jeśli ktoś ci mówi, że masz śmieszną twarz, to chyba niedobrze.
I co tam?
<laughs> Nie, to jest miłe.
Ja nie wiem.
A to znaczy, że sprawia, że się uśmiechasz.
Gdzie oni poleźć?
Ej, nikogo nie ma.
Oho, oho, na spawnie!
W ten sposób jesteś zabawny.
Na spawnie, na spawnie!
Oni się chyba team killują na spawnie.
A w czym? Ej, włączcie Warheada. Włączcie
Ale nie jest
Wow, czyli naprawdę siedzą na
Warheada.
włączony.
spawnie.
Gdzie oni są?
Siedzą na spawnie. Sandwich, chodź!
Ja pierdzielę, naprawdę.
Siedzą na spawnie?
Ta.
Idziemy do windy?
Może coś śmiesznego się stało, zobaczmy, podsłuchajmy.
Wow.
O, o!
No, strzelają do ciebie.
No co ty nie powiesz? Mam
To ja idę
No weź,
115 HP.
buziaka im dać w
rzuć
Jesteście na
zamian.
na nich po
powierzchni?
Idź ich hobby.
prostu i tyle.
Buziaczka im dam.
Weź sandwich się ten...
No oni na respie kampią.
Weź sandwich się zdenerwuj.
Jesteście na powierzchni czy co?
No na powierzchni.
Tak, oni są na powierzchni.
Ale czy nasi są jacyś?
No ja...
No tak, no.
Delvex awczy.
<laughs> No oni nasi, no. No masz Sandwicha i Lokiego.
A nie, porusza się, ej, delvex się poruszył.
Delvex żyje?
Ej, delvex zniknął. Zobaczył mnie i zniknął.
Wyjebał go z...
No, a pewnie z serwera wyszedł, no.
Nie, Alt F4. No tak, wyszedł, teraz wszedł.
A nie, jest. A, wszedł znowu?
No nie, wszedł teraz, wszedł teraz.
O, wow, ja pierdolę, naprawdę.
To zostało Badnikaro w heavy.
To ja sobie zjem.
No. Wow, zajebisty ten delvex.
Smacznego.
Nie ma problemu.
Specjalnie się dla niego zatrzymałem, żeby go zrespić i wyszedł z serwera, no.
<laughs>
No kurwa, tak to bym ciebie dogonił jako bałkę wtedy, jeszcze wcześniej.
To co, minusik albo ban?
Minusik.
A nawet nie mogę go zrespić, się specjalnie zatrzymałem.
Gdzie idziemy, Kubałka?
O kurde, ej, zamknięte są gate'y.
Ej, chodźcie do ulepszarki.
A Dawid
Na pewno w ulepszarce siedzi.
Ej, ktoś tu jedzie, ej! Ej, ktoś tu jedzie.
też unknown cause of death.
Mikulia, cicho.
Dawid też wylazł.
Jest klasa D.
A ty,
Gdzie?
Tu jest.
aha, a tu był jeszcze klapek. Klapka zastrzelili.
On jest, wziął 500.
A wow, on 500 złapał, wow!
Ma 500, on ma wszystko ogólnie, to jest Badnikaro, nie?
Nie, no on na coli biega i z 500.
Ale zużył 500, on zużył 500 już. Ale on zużył
A gdzie on jest?
Dobra.
500 już, to już nie ma.
Może go spotkam.
Heavy.
Jest heavy. Ma tego MGK.
No to ja idę do entrance.
On ma apteczkę jeszcze, uważajcie.
Czekam w klatce 939, może przebiegnie.
Dobra, ja poszukam ciała już do zjedzenia, bo mnie obił do 290 HP.
<laughs>
Żeby mieć jakiś zapas.
Ja wam powiem tak, nie wiem, kto mnie zabił, bo na spawnie leżały trzy ciała, z czego klapek był zastrzelony, a delvex i Dawid mają napisane unknown cause of death. I nie ma tego ciała, które do mnie strzelało i które sandwich zabił.
Badnikaro idzie, jest w entrance'ie.
Już?
Ja też jestem w
Ta, bo on był
Wow.
entrance'ie, więc on może mnie spotkać.
obok.
Myślicie, że czym by poszedł?
Gate'em B pójdzie.
Okej.
Mam 100 HP, umieram.
Słyszałem strzały.
Wow.
Jestem w GTA.
Ja nie wiem, gdzie jest gate B. Bo gate A to otwarty, co nie?
To
Chodźmy do tego zamkniętego.
No.
prościutko od A. Od A idziesz cały czas prosto.
Nie wiem, gdzie jest B.
Cały czas prosto od A, przecież ci mówię 3 razy już, no.
No. <laughs>
O, znalazłam.
To nie jest trudne, sandwich. Poradzisz sobie iść prosto.
Sandwich nie był na górze już?
Faktycznie dotarłem!
Nie byłeś na górze, sandwich?
No i tak już zamknęli.
O, cześć, sandwich.
Byłem.
A on ucieknie i chyba będzie po grze.
Hejka.
Zresztą nie wiem.
A czym on jest?
No był D.
No jak był D, to...
Chodź, sandwich, idziemy.
Hehe, jak dupa. <laughs>
No tylko, że nie wiem, czy jak się zmieni w C, czy i tak nie będzie trzeba go zabić.
Nie, znaczy nie wiem, jak to działa. Chyba nie.
Dobra, idę spróbować go zabić od razu na outside.
Bo ja nie wiem, od czego to liczy w ogóle.
Coś tam.
Od ilości, czy od procentu, od...
No od ilości, no 75%.
Ale 75% od czego?
O, zrespili się nowe CIA.
No widzę właśnie.
Chodźcie tu do mnie szybko.
Ej, od czego 75%?
Chodź, chodź, sandwich, chodź. To nie wiem, od czego to jest procent.
Od ilości CI-ów, no.
No ale jak on jest sam, ucieknięty, to jakby
Dobra, idę.
No ale zrespiły się nowe.
to by liczyło?
No właśnie chyba liczy jako cel.
A przed jakby to by liczyło, to by mnie ciekawi. No, dobra.
Rage! Rage!
Jak to kurwa nie znalezione celu?
Lecimy! Reaguję, reaguję, reaguję!
Ja umieram, dobra. Ja mam dętkę.
Nie, cofaj!
Osłonię cię, osłonię cię!
Mam 26 KP.
Dawaj!
Wow, jeden hit.
Ale go kopło.
Jeszcze dwóch zabij, jeszcze dwóch.
Kurde, szybcy są.
Ale wyleciał.
To jak plaga nie żyje.
Wow!
Delvex, kurwa!
<laughs>